It's New York! Siema, witajcie na następnej wyprawie. Dzisiejszy odcinek jest ostatnim kończącym serię wyprawy po U S A. Zanim jednak przejdziemy do jednej z największych wypraw w naszym życiu, to musicie wiedzieć, że trafiliśmy w Stanach na najlepszy moment inflacji. Oczywiście mówię tutaj prześmiewczo, bo wtedy dolar kosztował ponad pięć złotych. Dlatego wychodząc naprzeciw rosnącym cenom, poświęćmy chwilę Alerabatowi, sponsorowi dzisiejszego odcinka. Alerabat to darmowa wtyczka i aplikacja, dzięki której możecie zaoszczędzić na zakupach w sieci. I nie ma to znaczenia, co kupujecie. Działanie jest proste. Instalujecie wtyczkę lub aplikację, wchodzicie na sklep, który Was interesuje, a Alerabat automatycznie dobiera dostępne kody zniżkowe. Już na tym etapie kupujecie taniej, ale to nie koniec. Możecie aktywować cashback, czyli procent wydanych pieniędzy na zakupy wróci na Wasze konto. W opisie filmu zostawiamy link do Alerabat i wracamy do U S A. Przez wszystkie jedenaście dni podróży oprócz odcinków urbexowych kręciliśmy również vloga i teraz możecie go zobaczyć. Wszystkie ujęcia zostały nagrane przypadkowo i na spontanie, dlatego nie szukajcie w tym jakiejś zawiłej fabuły. Gdybyście się jednak pogubili w tym, co się aktualnie dzieje, to słuchajcie mojego głosu. Ja postaram się was przeprowadzić. Ewentualnie na dole ekranu będą wyświetlać się napisy informujące o tym, gdzie jesteśmy. Naszą przygodę w Stanach zaczynamy w Nowym Jorku, gdzie wynajęliśmy właśnie samochód. Wyjeżdżamy z J F K, z lotniska, odpaliliśmy furkę. Jakoś się udało.
No i żeby nie trzasnąć tą za mną.
Jedziemy. <laughs> Jedziemy na pierwszą miejscóweczkę, znaczy w sumie to najpierw na hotel.
A takiego Raptora to fajnie by było.
A nie, to jest jakiś ten, to nie jest, to jest Ram, nie, to Toyota.
Poczekaj, bo tam nie wyjadę, bo to kurczę kolce są. No jaki exit?
E, tu jest exit wcześniej.
O.
<laughs> Już cię Ameryka pokonała.
No na początku.
<laughs> O, Bronx, patrz.
Where? Gdzie?
Tu po prawo jest znak na Bronx.
Bronx, bro! I see the sign to Bronx, bro!
<laughs> Po ile benzynka? trzy dwadzieścia dziewięć. Co to się stało?
Nie wiem.
Ty, ale zimno jest w tym Nowym Jorku, co?
Nie.
Konrad!
No. Zimno.
Konrad!
Wchodzę do środka.
Konrad!
Zamknij drzwi, bo zimno jest.
Czemu?
Bo jest zimno.
To zamknąć drzwi?
Tak.
Nie, nie będę zamykał, niech się wietrzy. Dotarliśmy na nasz pierwszy hotel, w sumie to motel. Typowo amerykański, zobaczcie, jak to wygląda. Dawaj, dawaj.
No rooms available.
Sorry, co?
No rooms available.
Jest tam ktoś?
No, chyba ktoś musi być, pukaj.
Lobby is closed, please ring bell from the side window or call.
To jest...
Światło się świeci jakieś.
A, jakiś komputer też tam chodzi. Ej, nie wygląda to tak, jakby ktoś nas miał zabić.
No raczej nie. Chyba, że
Hello.
Hello.
We have reservation.
ta pani.
Uh, uh, Dąbrowski, Dabrowski. Zostaw tę kartę.
I need your I D. Yeah.
Okay, we will find it.
Okay, so we take the our luggage and go there.
And uh, room, uh, no room number?
one hundred forty-three.
A, okej.
No, thank you.
Bye.
Thank you.
Ale jakie bydle.
O, i ma wyrka.
Umrzemy?
Nie.
Idealnie. Będziemy się przytulać.
O, i mikrofalówkę mamy.
Szkoda, że nie mamy jedzenia.
No. Trzeba karaluchy złapać.
Wszystkiego mi się uczy.
To jest. Powiem tak, pachnie trochę wilgocią i generalnie takim, takim <laughs> syfem bym powiedział.
Sandałem z masłem, ja bym.
A kibel jest?
E, tu jest kibel, właśnie kibel najważniejsza rzecz.
Dobra. Tak nikt nie wejdzie.
Tu? E, nie jest tak źle. Gdzie tu się zapala światło? Pokój dla trzech osób i dwa łóżka, to nie?
Tak, dwa łóżka, tutaj jeszcze jedno mydło. No widać,
O.
Nie, jest jeszcze jeden ręcznik, dobra.
że tutaj... Ale to taki na podłogę bardziej.
No ale wykorzystano go, to nie?
Nie, są trzy, zobaczcie.
Nie, jesteśmy w domu. Na pewno trzeba włączyć ogrzewanie, daj no milion
Tylko że łóżka trzy.
Miliard.
pięćset.
Zaczynamy wielką amerykańską przygodę od Nowego Jorku. W sensie nie śpimy od dwudziestu pięciu godzin po to, żeby wynająć samochód, przyjechać do motelu, spać trzy godziny i jedziemy do... Zobaczycie jutro.
Znaczy się, w sumie to nie wiem, czy zobaczycie, bo z tego będzie oddzielny odcinek. <laughs> Ale jedziemy do tego miasta prawdziwego Silent Hill, tego takiego, tego na podstawie którego powstał film. Dzień dobry, dzień dobry, witam was kolejny dzień z U S A. Wstaliśmy. Jakoś magicznie Konrad stał wcześniej i przeparkował nam tutaj samochodzik. Dzień dobry, Konradzie.
Bo nie mogłem spać.
No, powiem wam, że ja mam zawsze problemy z jetlagiem. A ty jak?
Elegancko. Polecam wstawanie o trzeciej trzydzieści do roboty, bo jak wczoraj e, przyjechał.
To dla ciebie.
Dziękuję. Zostanie tutaj. Jak, jak wczoraj wróciliśmy, to mnie wycięło i wstałem sobie elegancko i się dobrze czuję.
Zobaczcie, typowe amerykańskie domki. A tam jest ten. Fur, fura, nie kupa, tylko fura szeryfa.
Kupa!
Zajebiste, co? Obok taka Toyota stara. Nie, to Jeep.
I Mustang.
Jedziemy coś, ej Mustang, jedziemy coś oszamać. A ta? A ta już jest na Halloween gotowa, pa.
No. Halloween za pasem, jeszcze miesiąc.
Stoją jakieś gadżety. Fajnie by było zobaczyć Halloween, taki prawdziwy dzień Halloween.
No.
<laughs> Podjechaliśmy do Turkey Hill, to taki mały markecik i w środku udało nam się zjeść, znaczy zjeść, zrobić na ciepło nawet w mikrofali. Jak to w ogóle smakuje żarcie?
Pójdźmy dalej.
Bardzo słabe.
Słabe?
Pójdźmy dalej, no. Ale ważniejsze, że jedziemy.
<laughs>
I tak to wygląda.
Chcę nagrywać zaraz.
No nie jest to dobre, no ale no cóż. Ważne, żeby się najeść i pojechać nagrywać.
Średnie też nie jest.
Jeżeli smakuje tak jak wygląda, to pozdro.
Smakuje gorzej.
Po dość średnim, ale tanim, a to uczciwa cena śniadaniu, nagraliśmy nasz pierwszy odcinek, czyli Centralię. Wiecznie płonące miasto, na podstawie którego powstał Silent Hill, mogliście już obejrzeć na naszym kanale. Obieramy więc kierunek na Detroit, do którego mamy jakieś osiem godzin jazdy. Nauczeni dniem poprzednim zatrzymaliśmy się na zakupy w Walmarcie, czyli chyba największej sieci sklepów w U S A.
W Walmarcie podobno można kupić wszystko, począwszy, począwszy od cegły, a kończąc na czołgu. Nam jest potrzebne po prostu jedzenie, żeby przekimać się w hotelu. Jakaś woda, ale w sumie też chcemy trochę po nim połazić, bo podobno jest największy sklep i bez kitu wszystko można dostać.
Albo zestawy takie małe, ale to bez sensu, a tu jest taka najtańsza, znaczy może nie najtańsza, tu jest tańsza u góry, Peroni, widzisz?
Nie. No to wiesz, ale to nie jest jakaś taka mrożona do pizzy właśnie?
No nie mam pojęcia.
To chyba bez różnicy.
Jest na dziale lunch meat, no to chyba nie.
No to bierzemy.
Też te paczki, te paczki to są jak trzy nasze paczki.
Ty, ale tutaj w tej paczki ona jest dotąd wypełniona.
No.
A, a u nas zazwyczaj jak jest wypełniona, to tyle, a reszta to powietrze.
Powietrze to nie? Tu jakby rozkminiłem taki temat, że zobaczcie, że małe opakowania są sprzedawane w takich sześciopakach, a duże są sprzedawane, czekaj tu, już w pojedynczych, ewentualnie puszki można kupić pojedyncze, to nie? <laughs> Jeszcze weź słomki do Polski. Obczajcie to, trafiliśmy na okres Halloween w Stanach, który się dopiero zaczyna i cały ten dział, trzy alejki chyba, są tylko po prostu z gadżetami na Halloween.
Jeden produkt, jedna siateczka.
A ja, trzeba do Polski przywieźć trochę folii.
Drugi nocleg podczas naszej wyprawy. W sumie dzisiaj dzień dużo bardziej aktywny, bo nagraliśmy jedno miejsce i spędziliśmy cały dzień w samochodzie.
Ale było naprawdę dobre, a my już w Detroit. Jak widzicie, nie wygląda tak źle, jak je malują, ale zobaczymy to jutro.
A właśnie miałem to
A tam jest meksykańskie wesele.
No.
powiedzieć. Więc może się okazać, że za dwie godziny będzie jakaś strzelanina czy coś, więc będziemy spać w wannie.
O tam. Stoi Hummer, nawet kapelusz ma.
Chyba lepiej spać.
Także słuchajcie, my idziemy w Kilimandżaro i widzimy się jutro.
I mamy taką wodę.
Do zoba!
Razy pięć, bo nie ma normalnych butelek w Walmarcie.
Jezu, jak ja wyglądam, jak śmierć.
Jak żaba.
Jak
Ale dobra, miałem wam, mieliśmy się spotkać jutro, ale muszę wam to pokazać. Tak wygląda zwykle nasz dzień, czyli po kolei najpierw kolacja, czyli chleb byle jaki i serek byle jaki.
tak. Wszystko co najtańsze.
Wszystko co najtańsze.
Czekaj, bo to...
Przy okazji robimy taśmową produkcję kanapy.
No jeszcze jedna na jedną została to taki.
Tak. Zwykle co wieczór to wygląda tak. Chłopaki robią kolację. Tutaj, przepraszam.
Ja zgrywam pliki, ładuję akumulatory. Teraz mamy niedużo ładowania, bo jest po prostu... Oj, ostrość się rozjechała, bo dzisiaj było mało nagrywania. Yy, ale tak wyglądają nasze wieczory. Codziennie, codziennie na wyprawie właśnie zgrywamy backup, resetujemy kamery, ładujemy i tak dalej, no i robimy kolację w hotelu.
W Stanach są kozackie Doritosy. Ostre, ale smaczne.
Uwaga! Coś położył.
No, jak zawsze. Każdego wina, tylko nie jego.
Moja w tym jest dziesięć procent.
Była idealnie ułożona wieżyczka.
Ale jak ktoś kładzie wieżyczkę z kanapek, które...
Była idealnie ułożona.
Kolejny dzień to dwa odcinki z Detroit i kierunek Chicago. Na miejsce docieramy bardzo późno w nocy, a wstajemy około czwartej, aby nagrać dom Kevina samego w domu oraz dojechać na lotnisko. Samolotem śmigamy właśnie do Albuquerque, oddalonego o prawie całą długość Stanów Zjednoczonych. Wylądowaliśmy w Albuquerque.
Albuquerque jest trzydzieści stopni. Myślałem, że walnie nam takim upałem, że się przewrócę, ale w sumie jest spoko.
Nie, jest git.
I mam strasznie taki kibel w bani i taki, nie wiem, dziwne poczucie humoru.
I idziemy szukać car rental. O, tam jest, widzisz? Autobusik. To chyba do niego. Szybko!
No nie udało nam się wsiąść do rental car, ale za to chłopaki są pełni energii, pełni emocji.
Nie, nie, no, no.
Hello, mate.
Jedzie już drugi.
Łukasza i Kubę nie pojechaliśmy autobusem i straciliśmy kolejne pół godziny.
Jezus Maria.
Straszna męczy była, co?
Mało snu, ale jest... W sumie nie zaktualizował się czas, jedenasta czterdzieści. I w sumie dzisiaj mamy od groma roboty, bo musimy tylko dojechać do Roswell. E, nadać pocztówkę patronom. E, Jezu, jaki mam kibel w głowie. Wynająć auto, w ogóle pomieszałem kolejność, a nagrywamy jutro Roswell.
<laughs> Tak jest.
To jest.
Taco Bell, coś co kojarzę zawsze z G T A tak naprawdę. No idziemy, zjemy, zobaczymy meksykańskie żarcie, tacosy, co mają w środku. To w ogóle jak się odwrócicie, to dookoła jest jakaś dzielnica ćpunów w tym Albuquerque, bo wszyscy wyglądają mniej więcej tak jak ten pan i ten drugi.
Tak wracając do Taco Bell, to takie moje ciche marzenie. Wiem, że to głupota, ale zawsze kojarzyłem z filmami amerykańskimi, zawsze chciałem zjeść tutaj.
No. W Taco grało radio, więc ze względu na prawa autorskie i jak do nich podchodzi YouTube, nie możemy wam puścić dźwięku z tego nagrania. Jednak tacosy są spoko. Małe, kwaśne i średnie, czyli takie jak lubimy. W Albuquerque kupiliśmy wreszcie kartę SIM z internetem, więc mamy połączenie ze światem i ruszyliśmy w stronę słynnego Roswell. O.
Jedziemy właśnie do Roswell, mamy tam godzinę piętnaście minut i tam będziemy spać. Natomiast cały czas, słuchajcie, jedziemy przez stepy, pustynię. No w sumie to tutaj stepy, pustynie to tam bliżej e, Los Angeles. Ale to co, to, co ludzie myślą o Ameryce, że mają te takie proste drogi, które nie skręcają, to tak jest. Tu jesteśmy tylko my, asfalt i pociągi. Panowie, gdzie nas wywiało przez tę pustynię?
Ahoj, ahoj przygodo!
Ahoj, przygodo!
Wywiało nas do Roswell, do miasta, które jest znane przede wszystkim z czego? Z U F I, C I A.
I z bardzo rozciągniętych krów, patrząc po tym znaku.
Zły faj. Tak.
No bo tam krowę wciągnęło U F O.
Będziemy szukać takich krów wciągniętych przez U F O też.
Tak naprawdę to jest miejscowość, w której przebywają krowy, które są joginami i przy, bardzo dużo trenują. I są na tyle sławne, że nawet kosmici tutaj przylatują uczyć się tych tajnych krowich technik. Dlatego są porywane.
Przede wszystkim są smaczne, bo już jedną próbowaliśmy.
Nie, krowy są do głaskania i dawania mleka. No panowie, wjechaliśmy do centrum i już się zaczynają, zobacz. Roswell Inn, welcome, make your reservation Earthlings.
Mhm.
Zróbcie swoją rezerwację, ziemianinie.
Ale to wszystko z hotele jeszcze.
Tak, to są hotele wszystko, no.
Każdy tutaj po prostu na tym roswellowskim micie.
Ej, tu jest sklep z bronią, patrz.
Mhm.
Guns U S A.
Fajnie by było do czegoś takiego wejść, ale raczej sklepu z bronią nam nie pozwolą kręcić. Spróbujemy, no. Kiedyś na pewno. Mordo, powiedz, co sądzisz o życiu? Czy nie powinienem trochę zwolnić?
On nawet mówi po yy, alieńsku, <laughs> marsjańsku.
E, marsjańsku. <laughs> Wait, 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 wait.
No. Tu jest jakiś doktor Probalot.
We are here.
Probe and Research Specialist.
Ale tak, no każdy lekarz, fryzjer, każdy sklep, wszystko musi...
Xanax Uranus Probe Specialist. <laughs> A gdzie ten sklep był? To jest, to jest ten sklep? Nie.
To jest jakaś apteka.
A, to nie, czekaj. Czyli tu jeszcze jest ten Alien Zone, ale on jest chyba już zamknięty.
No tak.
Tam jest jeszcze jakieś, widzisz? Tutaj jest git, bo nie ma y, dźwięku. Znaczy muzyka nie gra.
Dalej jest.
No, dalej gra. Więc musimy pewnie też wszystko zrobić z lektora tutaj, co nie? To też jakieś takie, to są takie oldschoolowe rzeczy, co nie?
Tutaj masz, zobacz, tabliczki wszystkie takie jeszcze stare, prawdziwe.
O stary, ja czegoś takiego szukałem.
Alaska.
Tylko to jest po piętnaście dolców, co nie?
Kansas, no Kansas. Kansas.
A, oryginalne tablice.
Kansas, Kansas. Kansas, ale ta z Alaski to fajna sprawa.
Alaska, no. Nowy Meksyk, Illinois.
Meksyk.
No to też jest oryginalna. trzydzieści dziewięć dolców, co nie? Mam nowego ziomeczka w Roswell. Trochę, trochę wykręcony, jak dużo ludzi tutaj.
<laughs> Ale bansują.
Tak w ogóle to mieliśmy pomysł, aby iść na basen, ale no niestety, słuchajcie, basen jest niedostępny, ponieważ jest zajęty przez obcych. E, nie dziwię się, ponieważ mają no bardzo blisko. No to dobra, obiecaliśmy wam pokazać, co kupiliśmy, a mianowicie tak. Bluzę, to jest kozackie. To są takie jak z lat właśnie pięćdziesiątych obrazki. Yy, tabliczki, no to chyba już standard, tu jest to samo. Magnesy, no bo wiadomo, tak. Pocztówki, naszywki, naklejki i mnóstwo innych gadżetów, które są kompletnie nikomu niepotrzebne, ale są ściśle tajne.
Jesteśmy coraz bliżej e, miejsca lądowania U F O. No dla tych krów jesteśmy U F O, bo dosłownie zbaraniały. Ale jak to? Samochód. <laughs> Każda nas obserwuje zresztą.
A to, tam była też droga koło tych krów?
Tak, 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 tak. I to taka wyjeżdżona właśnie.
No właśnie, to my jedziemy złą drogą. Ale tu... Dobra, jedź w prawo, tylko powoli przez te stepy.
No.
I tam była droga, tak?
Tak, widziałem jak odcinała, tylko z...
Możecie nagrywać.
Tylko po, powoli, powoli, powoli.
No nagrywam, nagrywam.
Żeby jakaś krowa nie...
Oła! A, no to to po... No to to była droga, ta ścieżka.
Nie, to jest droga.
O nie, to jest
No to...
To jest droga.
droga, no. Dobra, to jest droga.
I jedziemy tą drogą.
Tam była droga.
I, za, i, i po, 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 po tej drodze gdzieś ma być y, ten... Y, no, że U F O tutaj wylądowało.
Tylko jedź powoli, bo jak tu przebijemy oponę, to jesteśmy w U F O.
W dupie.
W dupie.
Dobra, ja gotowy. Po zobaczeniu rzekomego miejsca rozbicia U F O ruszyliśmy w kilkudniową wyprawę po słynnej drodze Route sześćdziesiąt sześć. Przejechaliśmy dokładnie połowę jej długości od miejscowości Adrian aż do Santa Moniki w L A. Po drodze widzieliśmy tak dużo opuszczonych miejsc, że nie sposób ich policzyć, ale nie jechaliśmy non-stop sześćdziesiątką szóstką. Często zjeżdżaliśmy z trasy, aby nagrać na przykład strefę pięćdziesiąt jeden czy Las Vegas, w którym zatrzymajmy się na chwilę. Tam hen hen daleko jest Las Vegas i pamiętajcie, co zostaje w Las Vegas, to się wydarzyło w Las... czy jakoś tak, co nie?
Co się wydarzyło w Las Vegas, zostaje w Las Vegas.
Zobaczcie, mamy do przejechania czternaście mil, będziemy zaledwie jechać dwadzieścia dwie minuty. Tu rozwalone jest jakieś, zobaczcie.
No?
Fiesta! Stoją kopareczki, robią kop-kop. Tu jakbyście mieli za dużo kasy, to sobie możecie śmigłowce wynająć. Mavericki, jak z drużyny A. A też są tak pomalowane na drużynę A. <laughs>
Parę ich jest, więc widocznie dużo osób ma.
Tak. Tam po prawej stronie ten słynny Harley Davidson. I gdzieś jest ten kościół taki, co ci może udzielić ślubu Elvis. Tylko nie pamiętam w którym, gdzieś tu po prawej stronie jest chyba to. A znak będzie zaraz tutaj.
W ogóle do zrobienia zdjęcia jest taka kolejka, że na parkingu ktoś postawił food trucka i zarabia na ludziach, którzy się tu zatrzymują.
No. Ale powiem wam, że jest ciepło.
Może coś zjemy?
Meksykańskie?
Znając życie, pewnie meksykańskie żarcie jakieś.
Proszę.
Zobacz, tu stoją te prywatne jety. A tam macie ten słynny znak.
A tutaj można w całej okazałości zobaczyć słynny znak, pod którym stoją słynni ludzie, którzy chcą sobie zrobić słynne zdjęcie.
A czekaj, a teraz oszukam system i zoom bez kolejeczki. Cyk.
Ale też bez ciebie. Las Vegas, Nevada.
Z tym weselem to nie był śmiech. Ci ludzie, ta kolejka jest krótka.
Tak, zhakowaliśmy system.
Sam stoisz.
O, tak pokażę. Tak zrobiliśmy zdjęcia, że jesteśmy sami na.
O! No, wystarczy tak ustawić aparat, żeby nie było widać ludzi. I jeszcze masz Harley'a w, w gratisie.
Ej, proszę bardzo, tak właśnie robią Polacy, za darmo.
<laughs> Tutaj po prawej stronie możecie zobaczyć tą y, słynną kaplicę, która też była... Nie, chyba ona nie była w Las Vegas. Znaczy się w y, Las Vegas. Ale tutaj dają śluby.
Ci, którzy tam byli, pewnie wzięli tutaj ślub i poszli pod ten znak.
Może tak być, no. A my jedziemy dalej. To się nazywa Paradise chyba ta droga.
Różowy słoń.
I za chwilę będzie po lewej stronie Caesar Palace. Tylko jeszcze kawałeczek. Trump też ma tutaj swoją chatę. Złotą. Objawienie.
W ogóle za nami jedzie jakiś dziwny samochód, z który ma dużo rzeczy na wszędzie. Na dachu i dookoła.
No kamerów mam, kamer mam mnóstwo.
A może to jest ten Google Street View?
Może.
Jest Zux jakiś.
Może jakieś mapy robią. Czy to Hilux Toyota? To oni, oni go rozbudowywują? Czy on jest po prostu taki wielki? Ja nawet nie mam do tego pojęcia. Wiem tylko tyle, że zwiedzamy Las Vegas z samochodu i albo jest kamera w kadrze jedna, <laughs> albo belka od y, samochodu. Ale Caesars Palace jest wszędzie, to nie?
Przecież to jest ogromny.
Wszędzie.
Przeogromny jest ten Caesars Palace.
Rod Stewart będzie tutaj grał. Rod Stewart, <laughs> tak, Stewart malutki.
Malutki?
W sumie ledwo się w billboardzie mieści.
Jezu, jak się odbijają światła od tych, tych.
No właśnie to, co powiedziałem, że tutaj to kierowca to ma słabo, no.
Masakra.
Kierowca taksówki to powinien mieć jakieś szkodliwe za to.
Było, czy nie było go widać w ogóle, a człowiek se, facet se stał na środku ulicy.
<laughs> No jeszcze liczę na to, że hajsik zarobi.
Są ubezpieczalni chyba. Wystarczy wyjechać na przedmieścia, już ten krajobraz Las Vegas się zmienia. Większość rzeczy wygląda jak większość Stanów, czyli po prostu jest rozwalone.
Bieda, panie piszczy tu.
Poza centrum.
Znajdujemy się przy bardzo sławnym miejscu, a mianowicie jest to Lombard. Nie wiem, czy kojarzycie taki serial, który na Discovery zdobył tysiące, a nawet bym powiedział miliony ludzkich serc. To właśnie wszystko tutaj się kręci. Rodzina oraz przyjaciele rodziny. I to właśnie tutaj y, sprzedają i kupują bardzo ciekawe rzeczy, które przywożą im z całych, całego świata, można powiedzieć. Spójrzcie teraz, jak to wygląda w rzeczywistości.
To nawet nie na tym, tylko na, histo- na historii.
Tak, na historię widzisz.
Dokładnie. Tak jak nasze logo, ty. Podpieprzyli. World Famous Gold and Silver Pawn Shop. I to jest to miejsce, to nie? Boss, tak? Patrzcie, jaka akcja. Weź wyłącz ten klimatyzator. Jakiś małolat się kręcił. I on, wezwał, on tą policję wezwał.
No.
A już myśleliśmy, że to jakiś, wiesz, cwaniaczek, a on się chyba...
A ten... Ten...
A to on wezwał.
On wezwał tą policję, no?
Czyli to ten z tej czapki to miał być ten taki wykręcony?
No.
Tak, no a on tak się dziwnie ruszał, właśnie chyba się bał, wiesz? Bo on się tu chował.
A może go bić chcieli i czy uciekł?
Nie.
Ale zobacz, jak szybko przyjechali, ty, to minęły ze... Odkąd on skończył rozmawiać z nim, to minęło ze trzydzieści sekund i przyjechała policja, co nie? A ci wsiada do radiowozu.
Aha. Może go gdzieś zawiozą, albo uciekał, bo rodzice go chcieli pobić. Kto wie?
Czemu oni przyjechali w ogóle? Jest jakiś Dodge chyba, no.
Z jakimś dodżem.
Czemu my zawsze musimy trafić na jakieś takie dziwne akcje?
Welcome to U S A.
Ale plus jest taki, że wiesz, że kurde...
Bo śpimy na najtańszych hotelach.
Że dzieciak zadzwonił i policja przyjechała w ciągu naprawdę paru minut. Paru, paru, no tak, no. A bossu tam siedzi, kurde, nie, nie wychodzi z tej swojej kanciapy.
A może to...
Do Hollywood też dotarliśmy. Tak.
I dotarliśmy do Dolby Theatre. Tutaj właśnie w tym miejscu rozdawane są Oscary. Tam macie rozwinięty czerwony dywan. I tam wszystko u góry.
Łukasz, tutaj masz w ogóle...
Tak, bo tu masz czerwony dywan na tym rozłożony i tu idzie czerwony dywan.
Dawaj tam wyżej jeszcze można pójść. Zobacz, Łukasz.
Po tych schodach przemierzają gwiazdy. Dzisiaj są akurat tylko trzy i dwie zostały na dole. Galeria handlowa Standard. I tutaj też macie wejście do Teatru Dolby.
I tutaj kończy się nasza wyprawa po Stanach Zjednoczonych.
Chcieliśmy pokazać wam naszą wyprawę trochę bardziej od kuchni, tacy jak jesteśmy na co dzień i co zobaczyliśmy.
I jak na co dzień wygląda nasze urbexowe życie, że tak powiem. Kończymy pod studniem, pod, pod studiem.
Pod studnią.
<laughs> Kończymy pod studiem Warner Bros.
Studni.
Przepakowywujemy rest, resztę sprzętu i bardzo wam za dzisiaj dziękujemy. Dziękujemy wam za całą wyprawę, bo to właśnie dzięki wam, naszym patronom, udało się ją zrealizować. No i co?
Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Do zobaczenia na następnej wyprawie!
Cześć.